Świat wokół ciebie pędzi jak szalony i ciągle brakuje ci czasu? Możesz to zmienić. Podróżując kolejami dolnośląskimi masz czas. Masz czas na relaks. Masz czas na pracę. Masz czas na pasję. Masz czas dla bliskich. Wybierz komfortową i bezpieczną podróż kolejami dolnośląskimi.
Podo Artist, Twój ekspert w dziedzinie zdrowia stóp. Skracamy paznokcie seniorom, leczymy wrastające paznokcie, usuwamy odciski i kurzajki, wykonujemy indywidualne wkładki ortopedyczne. Podo Artist, Magdalena Brzezińska, ulica Garncarska 2D/1, telefon 781 444 332. Wioletta Juchaniuk, witam Państwa w poniedziałek 25 marca i zapraszam na wydarzenia. Śpiewająco przebiegła konwencja Komitetu Wyborczego Piotra Romana Forum Miasta, a to m.in. za sprawą piosenki Tolerancja Stanisława Sojki, którą przy gitarowym akompaniamencie kandydata na prezydenta zaśpiewali kandydaci tego komitetu na miejskich radnych. Ale oczywiście to przede wszystkim prezentacja programu wyborczego tego komitetu była zasadniczym elementem konwencji.
Witam wszystkie panie, wszystkich panów na konwencji wyborczej Komitetu Piotra Romana Forum Miasta.
Obecny prezydent Bolesławca Piotr Roman jest kandydatem na to stanowisko w kwietniowych wyborach samorządowych.
Powiedziano mi, że mam rozpocząć tę przemowę z jajem, więc jestem ja i jest jajo.
Startuje w nich z ramienia Komitetu Wyborczego Forum Miasta.
Witam serdecznie.
I właśnie ten komitet w piątek zorganizował swoją konwencję wyborczą.
A oto oni. Okręg numer 4.
Rozpoczęło ją przedstawienie kandydata na prezydenta miasta.
Łukasz Jaj.
Pan Piotr Roman jest prezydentem naszego miasta od 2002 roku. Jest laureatem wielu prestiżowych nagród, w tym najbardziej ceni sobie Nagrodę Europy, którą Bolesławiec otrzymał w roku 2023. Wielkie brawa.
Dzięki panu Piotrowi niewątpliwie Bolesławiec żyje. Jest to człowiek, który jeżeli czegoś się podejmuje, to zawsze dotrzymuje słowa. Między innymi Kinoforum, Leśny Potok, rewitalizacja rynku, remonty w placówkach oświatowych i wiele, wiele innych.
Konwencja to też oczywiście prezentacja programu komitetu oraz prezentacja kandydatów do Rady Miasta Bolesławca.
Mamy świetnych kandydatów, zarówno tych takich doświadczonych, ciut starszych czasami, ale też mamy bardzo młodych, bardzo aktywnych, bardzo mądrych ludzi. Ja jestem im wdzięczny, że wyszli z tej takiej swojej strefy komfortu i postanowili zdziałać coś dla wspólnoty lokalnej, dla Bolesławca. Natomiast od wczoraj opublikowaliśmy program wyborczy. W porównaniu z innymi programami na pewno on jest znacznie szerszy, ale też ja zawsze dotrzymuję słowa. Ja ostatni program, który analizowałem, czyli program z ostatniej kadencji, wykonałem w ponad 100%, więc nawet rzeczy, które wydawały się wówczas nierealne, takie jak, nie wiem, rozpoczęcie budowy mostu, czy budowa przedszkola, czy budowa Muzeum Ceramiki, jest zrealizowana.
Program wyborczy komitetu dostępny jest na witrynie kwwpiotraromana.pl. Wszystkie jego elementy zostały zaprezentowane na konwencji. Każdy z kandydatów miał do zaoferowania dla wyborców z okręgu, w którym startuje, coś specyficznego, co wiązało się z ich aktywnością.
Z mojej inicjatywy powstanie Miejski Punkt Treningu Mentalnego. Treningiem mentalnym zajmuję się osobiście na co dzień i chciałabym przede wszystkim wspierać mieszkańców w pokonywaniu słabości, w radzeniu sobie z trudnościami, no i przede wszystkim w osiąganiu celów. Specjalizuję się we współpracy zarówno z przedsiębiorcami, jak i młodzieżą, dziećmi oraz osobami prowadzącymi swoją działalność.
Zależy mi przede wszystkim na kontynuacji rozwoju infrastruktury sportowej, bo piękny stadion, który lada moment będzie ukończony. Do tego drugi etap ośrodka wodno-sportowego, gdzie powstaną piękne piłkarskie boiska przy nowych basenach. Natomiast w planie, w programie mamy również kolejne inwestycje infrastrukturę sportową. Między innymi są to modernizacja stadionu przy ulicy Rajskiej, boiska przy ulicy Klonowej, tak zwany rowek.
A do tego tereny sportowe przy szkole podstawowej nr 1 i park linowy. Ale kandydaci mieli też propozycje bardzo szczegółowych przedsięwzięć.
Chciałabym przede wszystkim wspierać kobiety i będę z całych sił walczyła o to, aby został w Bolesławcu utworzony Miejski Punkt Opieki Intymnej dla Kobiet.
To tylko trzy z prezentowanych na konwencji elementów programu komitetu. Został on rozpisany na poszczególne okręgi, w których odbywać się będą wybory ich reprezentantów, a prezentowały je wszystkie kandydujące w nich osoby.
Okręg numer 4, Łukasz Jaźwiec.
Chcemy, aby powstały 4 ronda. Dolne Młyny Wróblewskiego, Modłowa Cieszkowskiego, Lubańska, Garncarska i na ulicy Chrobrego. Stawiamy na miasto inteligentne, Smart City.
Agnieszka Słota.
Będziemy rozwijać społeczne budownictwo mieszkaniowe.
Michał Piaskowski.
Na wysokości Bohaterów Getta planujemy nową ścieżkę rowerową łączącą centrum miasta ze skateparkiem.
Było zatem 29 kandydatów komitetu i 29 różnych propozycji programowych.
Tu jest napis: bądź dumni z Bolesławca. Coś tu nie pasuje. Czego nam brakuje? My! Brawo! Teraz jest dobrze.
Konwencję zakończył zaś wspólny występ wszystkich kandydatów, którzy przy gitarowym akompaniamencie zaśpiewali szczególną piosenkę z repertuaru Stanisława Sojki Tolerancja.
Problemy twoje, moje, nasze boje, polityka. A przecież każdy włos jak nasze lata policzony. Kto jest bez winy, niechaj pierwszy rzuci kamień, niech rzuci. Daleko raj, gdy na człowieka się zamyka. Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać. Zaśpiewajcie Państwo razem z nami!
Na miły Bóg.
Życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba.
Sobota była centralnym dniem jarmarku wielkanocnego w rynku. Niestety deszczowa aura niezbyt sprzyjała temu wydarzeniu, ale nie przeszkodziła w przebiegu akcji Miejskiego Zakładu Gospodarki Komunalnej i Miejskiego Centrum Edukacji Ekologicznej Elektrograty wymiatamy z chaty. Udało się też rozstrzygnięcie dorocznego konkursu plastycznego.
Elektrograty wymiatamy z chaty. To dobrze znana już bolesławianom akcja, którą od lat prowadzi Miejski Zakład Gospodarki Komunalnej wraz z Miejskim Centrum Edukacji Ekologicznej. Z domu bądź mieszkania można się dzięki niej pozbyć niepotrzebnych urządzeń elektrycznych i elektronicznych, a w zamian otrzymać sadzonkę. Aura wprawdzie nie była tego dnia zbyt przyjazna, ale nie wpłynęło to na, jak zwykle, duże zainteresowanie akcją. W jej trakcie można też było wygrać atrakcyjne gadżety dzięki wiedzy o tym, jak należy segregować odpady.
Wrzucasz je do odpowiednich pojemników, kładziesz kartę, czyli albo do tworzyw, do szkła, do papieru, do białka. No, teraz parasolka niepotrzebna, super. Szklana to jest, szklana butelka, to jest szklana butelka. Bardzo dobrze. Tak. Metalowa, super.
Ale młodsi mieszkańcy mogli też dopiero się nauczyć tego, jak należy rozdzielać odpady do poszczególnych pojemników.
Które są papierowe odpady? Tak, super. Co jeszcze powiem? Nie. Karton to jest, a do plastiku wrzucamy, tak? Inne plastikowe. Inne co mogą być plastikowe? Tak, ulotki, super, bardzo dobrze. Co jeszcze możemy wrzucić do niebieskiego? Na papier, gazetę, świetnie.
Tu jest roślinka, taka mięta pieprzowa, chciałabyś z kredką do malowania. Tutaj są też kredki, tak, tu mamy puzzle, tak, a puzzle? Chciałabyś takie może puzzle? Nie? A kółko i krzyżyk możesz z koleżanką grać. Kółko i krzyżyk.
Kredki. Wybieraj nagrodę.
No, to co byś chciała? Czy tą roślinkę, domek? Proszę bardzo.
To kolejna wspólna akcja Miejskiego Centrum Edukacji Ekologicznej z Zakładem Gospodarki Komunalnej. Po raz kolejny pod nazwą Elektrograty wymiatamy z chaty i jak zawsze cieszy się ogromnym zainteresowaniem. W tym roku przygotowaliśmy ponad 200 sadzonek krzewów, które dobraliśmy pod kątem odporności, pod kątem lokalności, tak żeby się dobrze przyjmowały, żeby dobrze się sprawowały w naszym klimacie.
Tym razem w akcji pomagali też harcerze z Bolesławieckiego Hufca Związku Harcerstwa Polskiego. Akcja z elektrogratami to nie tylko sposób na pozbycie się elektroodpadów z domu, bo to również przemyślane działanie służące propagowaniu ekologicznych postaw wśród mieszkańców Bolesławca.
MZGK podchodzi do sprawy kompleksowo. Edukujemy mieszkańców, edukujemy najmłodszych, stawiamy na najmłodszych mieszkańców Bolesławca, w nich Jest siła. Chcemy, żeby jak najwięcej osób segregowało i jak najlepiej to wyglądało. Robimy quizy, zabawy i konkursy dla dzieci, za które nagradzamy mieszkańców, dzieci najmłodszych. Wszyscy chętni dostaną zawsze jakieś gadżety.
Podsumowanie tych działań, ale też konkursu plastycznego odbyło się jeszcze tego samego dnia na scenie w rynku, która służyła też odbywającemu się tego dnia jarmarkowi wielkanocnemu.
Konkurs jak zawsze dotyczył ekogratów, ekowiosny i chcę powiedzieć, że jeśli chodzi o akcję ekograty, to my mamy sukces, bo 200 sadzonek rozeszło się w ciągu 2 godzin. Także mamy rekord, duże zainteresowanie, dużo przyniesiono tych różnych ekogratów. To jest taka wielka akcja pana prezesa Basiaka i MZGK wspólnie z Miejskim Centrum Edukacji Ekologicznej. Spółka, jak państwo wiecie, na co dzień zajmuje się segregacją i wywozem odpadów. Apelujemy do wszystkich, żeby segregować.
Na scenie pojawiali się uczestnicy i laureaci konkursu plastycznego dla przedszkolaków i uczniów szkół podstawowych, który nosił tytuł Bolesławiecka Ekowiosna.
Zadaniem twórców było przedstawienie w formie plastycznej jakichś nawyków związanych z wiosną, ale nawyków, ekonawyków, które można wprowadzić w życie codzienne.
A zatem konkurs stawiający na kreatywność, bo to jego uczestnicy mieli za zadanie wymyślić takie aktywności, które przynoszą pożytek naszemu środowisku.
Brawo, jaka ładna.
Prace plastyczne były oceniane osobno wśród przedszkolaków i osobno wśród uczniów klas od pierwszej do trzeciej i od czwartej do ósmej.
Róża Kołczyk, Kapturek. Róża Kołczyk. Chyba nie ma Róży.
Były więc wyróżnienia i byli laureaci nagród głównych.
Adam Babisz. Jest tam na końcu.
Pierwsze miejsca w grupie przedszkolaków przypadły Emanueli Torbie z Baśniowego Widoku i Gai Landsberg z przedszkola Mali Odkrywcy.
I uwaga, uwaga, Gaja Landsberg. Brawo! I również miejsce ex aequo pierwsze Emanuela Torba. Tak, teraz chwila dla tych wszystkich fotoreporterów. Prezes Basiak wręcza.
Dwóch laureatów pierwszej nagrody było również w kategorii klas od pierwszej do trzeciej wśród uczniów szkół podstawowych.
Kornelia Stec. Jest, proszę bardzo.
Byli to Laura Pawłowicz ze szkoły Dreamersów i Angelika Witowska ze szkoły podstawowej nr 3.
Pierwsze miejsce Laura Pawłowicz. I również pierwsze miejsce Angelika Witowska.
Teraz chwila dla właśnie tych wszystkich, którzy dokumentują to zajście.
Jeszcze dla siostrzyczki też jest.
Aż ten prezes rozrzutny.
W najstarszym roczniku uczestników konkursu, czyli klasy od 4 do 8, na podium stanęło po jednej osobie. Emilia Trałka-Podsiadło została zwyciężczynią, a jurorzy podkreślili wysoki poziom artystyczny jej pracy.
Uwaga, uwaga, zwycięzca, zwyciężczyni teraz się mówi. Zwyciężczyni pierwszego miejsca w konkursie plastycznym Bolesławiecka Ekowiosna Emilia Trałka, tak? Trałka Podsiadło.
Prace wyróżnione i nagrodzone w konkursie będą dostępne na wystawie, którą pomieszczono na parterze Miejskiej Biblioteki Publicznej Centrum Wiedzy.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy Państwu.
Policja ostrzega, oszuści nadal są bardzo aktywni. Szczegóły tej informacji nie tylko przedstawimy w wydarzeniach w skrócie.
Bolesławeccy policjanci zatrzymali 49-letniego mieszkańca miasta, u którego w domu znaleźli 1200 handlowych porcji narkotyków. Mężczyzna był już wcześniej karany za przestępstwa narkotykowe. Grozić mu będzie kara więzienia do 10 lat. Prokurator zastosował wobec podejrzanego dozór policji i zakaz opuszczania kraju. Tylko w miniony czwartek bolesławeccy policjanci czterokrotnie odebrali telefony od seniorów, wobec których oszuści podjęli próby wyłudzenia pieniędzy. Niestety w jednym przypadku ta próba była udana i oszustom udało się przejąć 30 tysięcy złotych od seniora. Realizując założenia Europejskiej Agendy Cyfrowej, Polska przyjęła Narodowy Plan Szerokopasmowy, którego celem jest m.in. zapewnienie ultraszybkiego dostępu do internetu wszystkim gospodarstwom domowym w kraju. W wyniku rozstrzygnięć konkursu ogłoszonego przez Centrum Projektów Polska Cyfrowa, Orange Polska zbuduje internetową sieć światłowodową w projekcie Bolesławiecki Orange Światłowód, w którym znajduje się miasto Bolesławiec. Bolesławecki Szpital Świętego Łukasza poinformował, że w ubiegłym roku Centrum Diagnostyki Laboratoryjnej wykonało rekordową liczbę 1 070 000 badań. W szpitalu tym działa bowiem jedno z największych laboratoriów diagnostycznych na Dolnym Śląsku. Kierownikiem Centrum Diagnostyki Laboratoryjnej jest doktor nauk medycznych Łukasz Kozera. Dolny Śląsk i norweski region nadmorski Nordland nawiązały współpracę. Akwakultura, wspólne badania i rozwój, a także edukacja i turystyka to najważniejsze obszary kooperacji, które zaplanowano w ramach współpracy obu regionów. Umowę o międzyregionalnej współpracy podpisali marszałek Dolnego Śląska oraz przewodniczący rządu okręgu Nordland.
Wojewoda dolnośląski uczestniczył w otwarciu czwartej ogólnopolskiej konferencji naukowej na rzecz rozwoju rodzicielstwa zastępczego Rodzina zastępcza w systemie wsparcia. Konferencję zorganizował Uniwersytet Szkoła Wyższa Psychologii Społecznej we Wrocławiu, Dolnośląska Fundacja na Rzecz Pieczy Zastępczej Przystanek Rodzina we współpracy z partnerem Fundacją Pozytywka.
To były niesamowite emocje. Mowa o wielkanocnych turniejach o Puchar Starosty Bolesławieckiego, które rozegrane zostały w minioną sobotę i niedzielę w sali sportowej pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Bolesławcu. Przy dopingu rodziców i kolegów młodzi adepci piłki nożnej pokazywali, na co ich stać. Okazuje się, że stać ich na wiele. 2 dni zawodów, 220 minut gry i 220 minut emocji. Ponad 300 młodych piłkarzy, 53 gole. To bilans wielkanocnych turniejów o Puchar Starosty Bolesławieckiego. W sobotę i niedzielę w sali sportowej pierwszego Liceum Ogólnokształcącego walczyły Orliki, Żaki i Skrzaty.
Do Bolesławca dzisiaj zjeżdżają drużyny z całego powiatu bolesławieckiego, ale również spoza powiatu, także gościmy Bogatynię, Zgorzelec i wiele innych klubów piłkarskich z naszego Dolnego Śląska. Tak jak wspomniałem, mnóstwo młodych adeptów piłki nożnej. Cieszymy się bardzo, dziękujemy za wsparcie właśnie tutaj staroście naszemu bolesławieckiemu, który no, nie pierwszą imprezę w ten sposób wspiera, promuje sport.
Sobotnio-niedzielne turnieje to prawie 4 godziny niesamowitych emocji. Młodzi piłkarze starali się dać z siebie wszystko, by cieszyć się wygraną i jak największą liczbą bramek. Ale nie wszyscy i nie zawsze mogą wygrywać. Tego typu turnieje to dobra lekcja radzenia sobie z wyzwaniami. Zmagania na boisku uczą, że sukces wymaga wysiłku, a porażki skłaniają do wyciągnięcia wniosków i pozwalają zdobyć doświadczenie.
Tutaj mamy huśtawkę nastrojów. Jedni są nastawieni na grę i dobrą zabawę, inni chcieli bardzo, by wygrać, więc to jest taka fajna dla nich lekcja tego, że nie zawsze w życiu wygrywamy, nie zawsze w życiu nam się wszystko udaje tak, jak sobie założymy i w związku z tym musimy się zmierzyć z tymi właśnie takimi przeciwnościami. No i to jest takie fajne, sport w ogóle tego uczy, tak? Uczy tej pokory, uczy szacunku.
Piłka nożna jest niezmiennie najpopularniejszym sportem w Polsce, jak i w Europie. Młodzi sportowcy biorący udział w wielkanocnych turniejach to już kolejne pokolenie, które marzy o tym, by iść w ślady sławnych piłkarzy i grać w najlepszych klubach na świecie. To także kolejne pokolenie o dużym potencjale, który warto dostrzegać i wspierać.
Mamy puchary, mamy medale dla wszystkich uczestników, ale dzisiaj jest takie odstąpienie od tego, co na co dzień propagujemy zdrowy styl życia, z racji tego, że są to wielkanocne turnieje, więc mamy ten smaczek taki wielkanocny, czyli zajączek czekoladowy.
Dla młodych adeptów piłki nożnej to była wyjątkowa okazja, aby zmierzyć się z rówieśnikami z innych dolnośląskich klubów, rozwijać swoje umiejętności, cieszyć się grą i przeżyć niezapomniane chwile na boisku.
Wesoły! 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 Dziękujemy serdecznie.
Rozpoczął się Wielki Tydzień przed Wielkanocą. Bolesławiecka Bazylika Maryjna będzie we wtorek miejscem koncertu nawiązującego do tego okresu, a chodzi o jedno z najsłynniejszych sakralnych dzieł Giovanni Pergolesiego Stabat Mater. Wstęp na koncert będzie bezpłatny.
Wielki Tydzień poprzedzający bezpośrednio Wielką Noc Zmartwychwstania Chrystusa to szczególny czas w kulturze europejskiej wywodzącej się z judeo-chrześcijańskich korzeni. Z myślą o tym okresie powstało w niej wiele dzieł, które są arcydziełami m.in. sztuki sakralnej. Jedno z takich dzieł muzycznych bolesławianie będą mieli okazję wysłuchać w Bazylice Maryjnej.
Orkiestra Filharmonii Dolnośląskiej przedstawi Stabat Mater Dolorosa Giacomego Battisty Pergolesiego. To słynne dzieło barokowe, które stawało się inspiracją dla późniejszych twórców, zobaczymy w pięknym anturażu barokowym naszej bolesławieckiej świątyni. Matka, która cierpi, patrząc na umierającego syna, to stary motyw, nie tylko chrześcijański, a tutaj nabiera ona artystycznego wyrazu. To takie znakomite przeniknięcie w atmosferę zbliżających się świąt wielkanocnych. Oczywiście wystąpią przed Państwem soliści Filharmonii Dolnośląskiej w Jeleniej Górze Joanna Nawrot i Joanna Dobrakowska.
Dyrygował będzie Marek Wroniszewski. Koncert Stabat Mater rozpocznie się we wtorek 26 marca o 19:00. Wstęp będzie bezpłatny.
Przed nami jeszcze prognoza pogody dla Bolesławca na wtorek. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na jutro. Miłego wieczoru. Do zobaczenia.
W nocy z poniedziałku na wtorek w Bolesławcu będzie 0 stopni Celsjusza. W dzień temperatura wzrośnie do 12. Wilgotność powietrza 95% w nocy i 50% w ciągu dnia. Zachmurzenie będzie małe. Ciśnienie atmosferyczne będzie spadać. W południe wyniesie 1002 hektopaskale. Wiatr do 16 km na godzinę wiał będzie z kierunków wschodnich.
Podo Artist, Twój ekspert w dziedzinie zdrowia stóp. Skracamy paznokcie seniorom, leczymy wrastające paznokcie, usuwamy odciski i kurzajki, wykonujemy indywidualne wkładki ortopedyczne. Podo Artist, Magdalena Brzezińska, ulica Garncarska 2D/1, telefon 781 444 332.